Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyszedł czas na Kordiana Juliusza Słowackiego, kolejny dramat romantyczny. Ja wiem, że niektórzy z Was, jak słyszą dramat romantyczny, to mają takie trochę, odczuwają y, niepokój, <laughs> jaskółczy może niekoniecznie. No ale tak, ja wiem, że książka nie jest zbyt czysta, ale to jest, słuchajcie, książka, która została zakupiona na um, Allegro, kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, więc moi drodzy, rarytas. Wydanie z Biblioteki Narodowej, jeżeli ktoś z Was interesuje się takimi różnymi ciekawostkami związanymi z lekturami, to y, polecam wypożyczać albo kupować właśnie wydawnictwo Biblioteki Narodowej, ponieważ tutaj zawsze na początku przed lekturą znajduje się opracowanie, tak? Opracowanie, które no, jest takim opracowaniem naukowym, ze wszystkimi przypisami, y, powiedzmy takim hmm, właśnie na pewnym poziomie zrobione.
Moi drodzy, moi drodzy.
W tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku Adam Mickiewicz, tak, ten Adam Mickiewicz publikuje Dziady, część trzecią. W kolejnym roku, czyli w roku tysiąc osiemset trzydziestym trzecim, Juliusz Słowacki, jego, byśmy powiedzieli, taki ziomek, ale w takim dawnym znaczeniu ziomkostwa, ponieważ pochodzący również z Litwy poeta, pisze w Szwajcarii poemat, w którym chce odnieść się do koncepcji zaproponowanej przez Mickiewicza, czyli robi to Słowacki już kiedy zna Dziady, część trzecią. I w kolejnym roku anonimowo w trzydziestym czwartym wychodzi właśnie Kordian. Kordian, który planowany był jako utwór trzyczęściowy, tak? Dlatego część pierwsza nosi tytuł Spisek koronacyjny. Wiecie o wybuchu Powstania Listopadowego, wiecie również, że około sześciu do siedmiu tysięcy Polaków udało się na emigrację. Wielu z nich trafiło do Paryża, część z nich także do Londynu, nawet do Stanów Zjednoczonych. A zatem mieli oni o czym dyskutować na tej emigracji, mieli nad czym się zastanawiać. Tak jak nam to przedstawił Mickiewicz w Panu Tadeuszu w trzydziestym czwartym roku, oczywiście te spory były bardzo, bardzo silne i, i chcąc nie chcąc Słowacki również odniósł się do powodów upadku powstania listopadowego, więc będzie to jeden z tematów utworu. Drugim tematem na pewno jest biografia. Biografia młodego chłopaka, bowiem kiedy poznajemy Kordiana, ma on tylko piętnaście lat. W momencie ukończenia utworu ma około dziewiętnastu, także dopiero tak naprawdę zaczyna swoją podróż, a już jest tak naprawdę bardzo zdegustowany i zniesmaczony tym, w jakim świecie przyszło mu żyć. Słowacki rozprawia się z wieloma romantycznymi mitami. Mówi tutaj o miłości romantycznej, mówi o burżuazji, mówi o zachowaniu ludzi, szczególnie w takich bogatszych społeczeństwach, jak na przykład społeczeństwo angielskie.
Mówi także o kwestii podejścia i relacji człowieka z Bogiem. Wypowiada się właśnie na temat tytułowego spisku koronacyjnego. Także mamy o czym tutaj rozmawiać. No i druga sprawa to jest oczywiście takie odniesienie się do Dziadów, bo siłą rzeczy te dwa utwory ze sobą korespondują. To znaczy Słowacki, pisząc Kordiana, dokładnie znał tekst Dziadów części trzeciej i chciał zaproponować swoje widzenie historii, swoje widzenie tego, co się z Polską działo. I tak, moi drodzy, utwór rozpoczyna się mottem. Motto jest zaczerpnięte z poprzedniego utworu, z powieści napisanej przez Słowackiego, z powieści poetyckiej zatytułowanej Lambro, która brzmi następująco. Więc będę śpiewał i dążył do kresu, ożywię ogień, jeśli jest w iskierce. Tak Egipcjanin w liście z aloesu obwija zwiędłe umarłego serca. Na liściu pisze zmartwychwstania słowa, chociaż w tym liściu serce nie ożyje, lecz od zepsucia wiecznie się zachowa. W proch nie rozsypie. Godzina wybije, kiedy myśl słowa tajemną odgadnie, w ten czas odpowiedź będzie w sercu na dnie. Po pierwsze, moi drodzy, ciekawe, że autor bierze motto ze swojego wcześniejszego utworu, ale widocznie miał do tego no raz, że prawo, a dwa, jakiś uzasadniony powód, ponieważ w tym wątku, w tej powieści poetyckiej, w tak zwanym fragmencie pieśni Greka, pojawia się właśnie taki bard, taki ktoś, kto siedzi podczas spotkania ze swoimi rodakami i właśnie śpiewa ową pieśń, żeby ich zagrzać do walki. Tutaj bardzo ważne są symbole, tak? Bo przede wszystkim mamy symbol serca umarłego, który jest zawinięty w aloes. Jak dobrze wiecie, aloes ma właściwości takie kojące, więc być może to serce to właśnie jest Polska, która, która straciła niepodległość. Natomiast poezja, czy też te właśnie słowa wypowiedziane przez owego barda, a także słowa, które za chwilę wybrzmią w dramacie Słowackiego, będą miały taki charakter niosący ukojenie, tak? Spełniający jakąś formę kompensacyjną dla Polaków. Mamy też motyw godziny, godzina wybije, czyli to jest kolejna jakby próba przekonania Polaków, że dojdzie do kolejnego zbrojnego wystąpienia, dlatego my musimy, my musimy czekać, ale nie tak czekać, jak radzi czekać Mickiewicz ze swoją koncepcją mesjanizmu, która mówi, że owszem, Mesjasz przyjdzie, przyjdzie, czekajmy, czekajmy, objawi się. Prawda? To głównie krytykuje Słowacki w Kordianie, tak, że właśnie mesjanizm powoduje takie uśpienie narodu. On tego nie chce, on chce przetrzymywać tę wiarę w odzyskanie wolności w taki sposób, żeby ona stała się takim jakby motywatorem działań Polaków, żebyśmy o tej wolności nigdy nie zapomnieli. Kolejna część to jest tak zwane przygotowanie. Przygotowanie, które rozgrywa się w nocy z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego, nocy, noc sylwestrową na rok tysiąc osiemsetny.
Tutaj spotykamy się w chacie samego Twardowskiego, czyli tego polskiego Fausta, który zawarł pakt z diabłem, no i znalazł się na Księżycu. Mamy tutaj obecne diabły, mamy obecne czarownice, mamy też jako taki element <laughs> bardzo istotny kocioł, z którego to kotła po wypowiedzeniu jakichś zaklęć i po wrzuceniu jakichś różnych elementów zaczynają wyłaniać się przywódcy powstania listopadowego. Mamy rok, jak wspomniałam, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty dziewiąty, więc do powstania zostało jeszcze trzydzieści lat, ale tak naprawdę ta historia mówi nam o tym, jakby przepowiada nam, co się tak naprawdę może stać podczas wybuchu powstania, jak ono się może dla Polaków skończyć, skoro w tworzenie przywódców powstania zaangażowane były siły zła, siły szatańskie. To znaczy, że szatan jest bardzo zdeterminowany, żeby mieszać w ludzkich losach, ale także w losach konkretnych narodów i determinować, określać historię tych narodów. Warto wspomnieć kilku takich bohaterów, tak, otóż pojawi się Starzec, którego można utożsamić z Niemcewiczem, pojawi się Krukowiecki, pojawi się Skrzynecki, pojawi się Czarnecki, także bardzo łatwo było, zarówno myślę dzisiaj, jak i wtedy, odbiorcom tego tekstu rozszyfrować, o którego z przywódców chodziło. Wszyscy oni mają coś przysłowiowego za uszami, tak? Wszyscy oni są w jakiś sposób niedoskonali, tak? Nieprzydatni, zbyt powolni, myślący o przyszłości. Także w zasadzie porażka za porażką, tak? Co kolejny bohater, przywódca wyciągnięty z, z kotła, to, to gorszy. No i to jest, moi drodzy, tak naprawdę to miał być wstęp do wszystkich trzech części dramatu, które, jak wspomniałam, nie powstały, ale dlatego też nie ma jakby za bardzo związku, tak, między właśnie przygotowaniem, a potem już właściwą częścią dramatu. Kolejno mamy prolog. Prolog, czyli taki wstęp, który w tym przypadku jest opowieścią trzech osób. Tak? Każda z tych osób wypowiada się na temat poezji. I pierwsza z osób, pierwsza osoba prologu mówi o poezji właśnie w takim kontekście mickiewiczowskim. Tak? Mówi oczywiście krytycznie, bo jest to przefiltrowane jakby przez autora i przez to, co, co Słowacki na ten temat sądził. Czyli zdaniem pierwszej osoby prologu poezja jest po to, żeby usypiać, tak? Żeby właśnie ten naród czekał na tego Zbawiciela. Druga osoba pro, e, prologu bardziej prezentuje takie jakby antymesjanistyczne podejście, ale też tutaj dostrzegamy wady tej koncepcji, ponieważ jest to taka koncepcja bardzo, byśmy powiedzieli, tyrtejska. I ja wam zapał poety na nici rozprzędę, wyśmiejcie się z zapału mego towarzysza. Miecz w ustach obosieczny jest to sztylet słowa, którym zabija ludzi głupich albo y, wrogów, tak? I trzecia osoba, trzecia osoba prologu tak naprawdę prezentuje, można powiedzieć, taką wyważoną koncepcję poezji, która, która tutaj ma odegrać bardzo ważną rolę w, odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Zwaśnionych obu, obu spędzam ze scenicznych progów, dajcie mi proch zamknięty w narodowej urnie. Z prochu lud wskrzeszę, stawiam na mogił koturnie i mam aktorów wyższych o całe mogiły. Przebudzonych rycerzy zerwę całą zgniły, wszystkich obwieję nieba polskiego błękitem, wszystkich oświecę duszy promieniem i świtem, urodzonych nadziei, aż przejdą przed wami, pozdrowieni uśmiechem, pożegnani z wami. Czyli jest to rodzaj takiej poezji, która przechowuje jak gdyby pamięć o przeszłości, ale nie po to, żeby zanudzić, żeby jakby spuścić ten sen takiego oczekiwania mesjanizmu, ale po to, by w odpowiednim momencie, wtedy kiedy godzina wybije, żeby w Polakach obudził się ten, ten patriotyzm, tak żebyśmy nie czekali na Mesjasza, tylko jak gdyby czynnie oczekiwali bardziej chwili, konkretnej chwili, a nie tego, kto nas do tego powstania doprowadzi. Zaczyna się część pierwsza. Akt pierwszy. Poznajemy Kordiana. Kordian, moi drodzy, jak wspomniałam, jest piętnastolatkiem, mieszka na wsi i chyba jest sierotą, bo opiekuje się nim Grzegorz, taki starszy mężczyzna, ma dość takie, byśmy powiedzieli, racjonalistyczne, oświeceniowe podejście do świata i za bardzo nie rozumie e, takich dywagacji naszego Kordiana, ponieważ Kordian, od tego zaczyna się taki jego monolog, e, przeżywa ogromne rozterki związane z tym, że jego, ja, ktoś z bliższego jego otoczenia popełnił samobójstwo i nasz bohater, ponieważ jest jesień i ogólnie taka melancholia, to również rozważa, czy nie odebrać sobie życia. Tak naprawdę to rozmawia trochę z Bogiem, jak Konrad w Wielkiej Improwizacji, z tym, że on oczekuje, że Bóg postawi przed nim jakiś cel. To jest oczywiście bardzo ciekawa postać i trochę taka, byśmy powiedzieli, nad wyraz dorosła. Zresztą o takich bohaterach będzie się mówiło, używając łacińskiego zwrotu puer senex, czyli taki e, stary maleńki, tak? Czyli człowiek młody wiekiem, ale tak naprawdę bardzo, bardzo dojrzały emocjonalnie. Ponadto Kordian jest zakochany w najprawdopodobniej starszej od siebie dziewczynie, która ma na imię Laura i która nie traktuje jego uczucia, myślę, z, z odpowiednią powagą, co też go jak gdyby tutaj doprowadza prawie na skraj jakiejś rozpaczy. I w zasadzie w akcie pierwszym mamy takiego bohatera hamletyzującego, czyli rozważającego żyć czy nie żyć, być czy nie być, który choruje na tak zwany jaskółczy niepokój, tak? Czyli ma takie przeczucie właśnie jakiejś takiej rychłej nad, na, na zmiany, ale tak naprawdę co ma z tym swoim życiem te, zrobić, tego na tę chwilę nie wie. I akt pierwszy kończy się taką wiadomością, że panicz się zastrzelił, czyli że gdyby Kordian właśnie w momencie w wieku tych piętnastu lat popełnił samobójstwo albo przynajmniej podjął taką samobójczą próbę. W akcie drugim okazuje się, że właśnie była to raczej próba samobójcza niż udane, udany zamach na swoje życie, ponieważ pojawia nam się bohater, wędrowiec, który podróżuje po Europie. Jego pierwszym przystankiem jest Anglia, w której to odwiedza park Jamesa w Londynie, w którym to poznaje Dozorcę pilnującego ławki w parku. Ławki w parku, na której nie wolno siadać jakiemuś zwykłemu przybyszowi, ponieważ ten dozorca właśnie jest od tego, żeby pilnować, że jak jakiś pan przyjdzie na spacer, no to będzie mógł na tej ławce zasiąść, czyli on jak gdyby płaci za to, żeby ta ławka cały czas na niego czekała. Mało tego, nie płaci tylko za miejsce na ławce dla siebie, ale także i dla swojego kapelusza, tak, i dla swojej laski, więc rozmawia on z Kordianem na temat tego, no, że pieniądze rządzą światem. No, nie odkryliśmy tu Ameryki, ale musicie pamiętać, że to jest początek tak naprawdę, pierwsza połowa dziewiętnastego wieku i inaczej funkcjonują wówczas relacje jeszcze w Polsce, gdzie no właśnie mamy już taką odchodzącą w przeszłość szlachtę, tak, przed powstaniem listopadowym, to chyba najlepiej właśnie zobrazował Mickiewicz Panu Tadeuszu. Natomiast inaczej zupełnie rozwija się Europa, szczególnie Anglia, która jest już takim państwem, byśmy powiedzieli, kapitalistycznym. A że romantycy nie lubią kapitalizmu, nie lubią cywilizacji, nie lubią miast, no to oczywiście wiemy. Dlatego nie ma wątpliwości, że Kordianowi nie będzie się podobało to, co zobaczył w Londynie. Następnym miejscem jest Dover, jest miasteczko, które słynie właśnie z takich klifowych skał, w którym to miasteczku sobie nasz wędrowiec się znajduje, przechadza się, czyta także książkę Szekspira zatytułowaną Król Lear. I szczególnie jego uwagę przykuwa taki fragment, w którym jeden z bohaterów, będąc niewidomym, pragnie popełnić samobójstwo. Natomiast jego syn, przewidując, co ojciec chce zrobić, bo, bo zresztą poprosił go o to, żeby go wprowadził na jakąś wysoką górę, zaczyna mu opowiadać, jak to właśnie pokonują kolejne, kolejne etapy, kolejne wysokości. I w momencie, kiedy znajdują się już na tej szczycie góry, to znaczy nie znajdują się na szczycie góry, tylko nasz bohater tak opowiada prze, prze, w bardzo taki przemyślany sposób, że jego słuchacz uwierzył, że znajdują się oto na szczycie. No i kiedy się na tym szczycie znalazł, to postanowił się z tego szczytu rzucić. Wylądował oczywiście na płaskiej ziemi, bo to było kłamstwo, tak? To było oszustwo. I to też jest, słuchajcie, tę scenę interpretuje się właśnie jako taką, jako takie rozczarowanie jak gdyby naszego bohatera poezją, tak? Poezją, która potrafi owszem kreować świat, tworzyć rzeczywistość, ale jest to rzeczywistość fikcyjna, tak? Rzeczywistość, która nie ma zupełnie oparcia w prawdzie, czyli można tak naprawdę wymyślić, stworzyć cokolwiek. Następnie przenosimy się razem z wędrowcem do, do Włoch. Jesteśmy w willi, w której to nasz bohater ma piękną towarzyszkę, Violettę, która to ma do niego żal, pretensje, że stracił wszystkie pieniądze w karty, no bo widocznie do tej pory korzystali z życia, bawili się, urządzali różne przyjęcia, natomiast teraz nasz bohater wraca, mówiąc, że jest bankrutem, na co kochanka zaczyna mu wypominać, że że ją oszukał, tak, że tak naprawdę już teraz nic ich nie, nie, nie łączy i postanawia go porzucić. Nasz bohater, żeby jeszcze jak, jak bardziej sprawdzić e, dziewczynę, dowiedzieć się prawdy o niej, to co jest dla niej najważniejsze, czy miłość właśnie, czy pieniądze, mówi, że słuchaj, mój koń ma złote podkowy. To jest takie ostatnie moje, takie na czarną godzinę. No i Violetta siada z nim na konia, cwałują. W pewnym momencie Kordian zsiada z tego konia, twierdząc, że mm, koń zgubił te podkowy, no i wtedy Violetta postanawia, mówiąc mu tam parę przykrych słów, postanawia pójść za tymi podkowami złotymi i je znaleźć. Oczywiście to był tylko sposób i kolejny pretekst do tego, żeby Violettę sprowokować, żeby zobaczyć, jaka ona jest naprawdę. No, czyli rozczarowała go rzeczywistość, rozczarowały go pieniądze, rozczarował go świat, rozczarowały go kobiety, więc żeby się jeszcze pognębić bardziej, udaje się do papieża, no bo skoro jest już we Włoszech, to do Watykanu blisko. Udaje się do papieża po to, żeby papież pobłogosławił ziemię, którą Kordian przyniósł, przywiózł z Polski, ponieważ no, opowiada papieżowi o tym, jak to Polacy są ciemiężeni, jak to za chwilę car ma zostać polskim królem i w ogóle jakie to niesprawiedliwe. Car jest taką parodią samego siebie. Najśmieszniejsza w ogóle chyba jest to scena w momencie, kiedy obok niego znajduje się papuga, która w bardzo taki dowcipny sposób dopowiada po łacinie, komentuje jak gdyby to, co powiedział, e, powiedział papież. Oczywiście Kordian nie uzyskał tego, czego oczekiwał. Papież jest taką osobą bardzo uwikłaną w różne relacje polityczne. Mówi mniej więcej coś takiego: niech się Polacy modlą, czczą cara i wierzą, a jeżeli Polacy wystąpią przeciwko swojemu królowi, bo przecież każda władza królewska pochodzi od Boga, jeżeli Polacy podniosą na niego rękę, to ja pierwszy Polaków przeklnę. No więc znowu Kordian odchodzi, odchodzi z niczym. I wydaje się, ta sytuacja jest bardzo podobna do sytuacji w akcie pierwszym, kiedy to Kordian próbował popełnić samobójstwo, bo teraz również udaje się na szczyt szwajcarski, na szczyt Mont Blanc, którym to staje się jakby posągiem człowieka na posągu świata i tam znowu rozlicza się ze swoim życiem, z tym dotychczasowym życiem. Znowu przypominam, że to jest bardzo młody człowiek, a y, naprawdę przeżywa, przeżywa mocno silne emocje. Wraca do niego myśl o samobójstwie, nie wie, czy rzucić się z tej, z tej góry, czy, czy zrobić coś innego i wtedy nagle przychodzi mu do głowy postać, postać Arnolda Winkerlida, który to był szwajcarskim bohaterem narodowym, że podczas natarcia Austriaków, otóż Winkerlid potraktował swoje ciało trochę jak tarczę, skupił na sobie włócznie wroga i w ten sposób jego pobratymcy mogli uciec i tak naprawdę w ten sposób odnieśli zwycięstwo Szwajcarzy nad Austriakami. Pojawia się hasło, że Polska ma być jak Winkerlid, czyli Polska nie ma jak Mesjasz cierpieć i czekać na nowego Mesjasza, ale ma jak gdyby wystąpić przed szereg I skoro i tak już cierpi, no to cierpienie wszystkich narodów skupić na sobie. Ma miejsce wtedy taka dość dziwna scena, ponieważ Kordian siada na chmurę i na tej chmurze, krzycząc Polacy, leci do Polski. O tych, słuchajcie, takich skomplikowanych dosyć aranżacjach teatrologicznych, teatralnych jeszcze chwilkę powiem. Pamiętajcie tylko, że Słowacki, będąc w Paryżu, podróżując po Europie, również miał okazję bardzo często przebywać w różnych teatrach, no i zobaczył, w jaki sposób te teatry się modernizują, mechanizują, tak? Także on to dos- doskonale wszystko widział, ten deszcz szatanów na przykład z przygotowania, który mogli odegrać akrobaci prze, przewracający się cały czas i kozłujący na, na tej ziemi. Tak samo no, pojawienie się chmury, prawda, jakaś tam maszyneria, która by go przeniosła. Także wszystko to było do zrobienia, ale to też oczywiście powodowało, że ten utwór przez długi, długi czas był takim utworem niescenicznym, tak bardzo trudnym do wystawienia na scenie. Przenosimy się do Polski. Mamy akt trzeci, który rozpoczyna się od tego, że właśnie car Mikołaj pierwszy zostaje koronowany na polskiego króla. Jest rok tysiąc osiemset dwudziesty ósmy. Do takiego spisku koronacyjnego, czyli do takiego buntu Polaków przeciwko carowi, który miał się obwołać polskim królem i zresztą się obwołał, podobno doszło, natomiast został on stłumiony jakby w zarodku przez starszyznę, z którą też za chwilę będziemy mieli do czynienia. Otóż okazuje się, że nasz Kordian jest teraz podchorążym i bierze udział po koronacji, bierze udział w spisku koronacyjnym, czyli spotyka się w podziemiach kościoła i jest tam prawie sto pięćdziesiąt osób, które to dywagują, debatują na temat tego, co zrobić. Czy zamordować cara, czy nie. No i oczywiście są różne głosy. Kordian, czy też właśnie podchorąży, mówi wyraźnie, że jest za tym, żeby doszło do tego zabójstwa, że, że nie możemy na to pozwolić, żeby car nami rządził. Z kolei jego przeciwnicy na czele z prezesem, takim już prawie osiemdziesięcioletnim mężczyzną, który znowu tutaj przypomina trochę Niemcewicza, mówią, że nie, no, że Polska nigdy nie była takim krajem, który mordował swoich władców, jacykolwiek oni nie, by nie byli, że jak na to spojrzy Europa, która będzie nas obwiniała za to i nie zrozumie. Tak i wiele, wiele, słuchajcie, że to nie po, nie po chrześcijańsku, tak, wytaczają takie różne argumenty i w końcu dochodzi do głosowania i niestety Kordian i jego grupa spiskowców przegrywają. Kordian zdenerwowany zrzuca maskę, bo wszyscy są oni zamaskowani. Wchodząc do, do podziemi mówią hasło, to hasło to oczywiście Winkerlied. Zrzuca maskę i postanawia sam zabić cara. Udaje się do komnaty cara i wówczas dopadają go takie przemyślenia, wyrzuty sumienia, strachy w postaci właśnie imaginacji, czyli jego wyobraźni oraz strachu. To wygląda trochę tak, jakby, jakby w głowie Kordiana toczyła się walka, toczyła się, toczył się dialog, tak? Właśnie tych dwóch instancji, tego strachu i imaginacji. W gruncie rzeczy Kordian nie zabija cara, tylko zanim wejdzie do komnaty, to mdleje.
Oczywiście zostaje znaleziony. No i tutaj taka dość ciekawa rozgrywka ma miejsce między dwoma panami, czyli między carem i królem polskim Mikołajem pierwszym, a jego bratem Konstantym, który miał zostać carem, bo był starszy, ale ze względu na różne takie polityczne i, i także prywatne kwestie został namiestnikiem wojsk. I w jakiś taki dziwny sposób, Konstanty zresztą miał też żonę Polkę, w jakiś taki dziwny sposób um, uważa, że Kordian powinien żyć. Tak? Że ktoś, kto miał czelność w ogóle dybać na życie, na życie Mikołaja, to jest człowiek bardzo odważny. Wręcz praktycznie tak szalony, że aż odważny, bo tak odważny, że aż szalony. Oczywiście Mikołaj jest innego zdania, no bo w końcu to był ktoś, kto chciał go zabić. No i taki spór się między braćmi toczy, oni tam sobie wyciągają różne argumenty, tak, a to Konstanty przypomina, dlaczego, dlaczego nie został królem, nie został carem, tak, Mikołaj też przypomina, no tak, ale pamiętasz taką Angielkę szesnastoletnią, którą tutaj no, poświęciłeś, no, wypominają sobie różne takie brudy. W każdym razie Mikołaj decyduje się jakby ustąpić bratu, tak? Mówi, dobrze, to w takim razie niech Kordian żyje. W międzyczasie jeszcze Kordian musi dokonać takiego skoku poprzez szpaler ustawionych żołnierzy, którzy mają tak szable złożone i oczywiście przeskakuje konno, tak? Więc znowu tutaj Konstanty jest pełen podziwu, Mikołaj troszeczkę mniej, ale w końcu udaje się carowi, znaczy udaje się Konstantemu przekonać cara, żeby, żeby Kordiana jednak uwolnić, nie zabijać. Tylko, no właśnie, posłaniec biegnie, posłaniec cwałuje konno, tak, na miejsce, gdzie Kordian już praktycznie stoi, ma być, ma zostać rozstrzelany i w tym momencie akcja utworu się kończy. I nie wiemy tak naprawdę, czy zdążył, czy nie. Ale oczywiście domyślamy się, że specjalnie poeta w ten sposób zakończył utwór, ponieważ, jak wspomniałam, miał zamiar napisać również kolejne dwie części, więc nie mógł bohatera, głównego bohatera zabić w pierwszym, w pierwszej części, w pierwszym dramacie, tak? Moi drodzy, no oczywiście jest to historia dość skomplikowana, natomiast jeżeli teraz byśmy zestawili Kordiana z Dziadami Mickiewicza, to oczywiście zobaczymy, że dzieło Słowackiego jest taką trochę parodią Dziadów części trzeciej, tak? Może nie jest to oczywiście taki, wiecie, rechot i parodia, że siedzimy i, prawda, trzymamy się za brzuchy i, i, i zaśmiewamy z tej sytuacji, no ale musicie pamiętać, i pewnie wiecie z różnych historii, z różnych memów i w ogóle z różnych takich pojedynków w internecie Mickiewicz kontra Słowacki, że panowie nie, nie pałali do siebie, do siebie miłością. Po pierwsze dlatego, że mieli bardzo podobne doświadczenia i byli obaj wielkimi geniuszami, bo tego nie można, słuchajcie, im odebrać, tak? Natomiast Słowacki, jako że młodszy o prawie jedenaście lat od Mickiewicza, no to trochę siłą rzeczy chadzał tymi ścieżkami, którymi wcześniej chadzał już Mickiewicz.
No i bardzo też mu zależało na tym, żeby się odciąć jednak od takiego wizerunku właśnie wieszcza. Przede wszystkim też Mickiewicz, jak wiecie, nadepnął mu trochę na odcisk w momencie, kiedy w Dziadach części trzeciej umieścił w scenie bal senatora scenę śmierci doktora, tak, pod którym to wiemy, umieścił postać Augusta Beki, czyli tak naprawdę ojczyma Słowackiego, który no nie był aż takim, nie był aż takim, słuchajcie, zdrajcą, jak go Mickiewicz tutaj zaprezentował. W, w każdym razie wykorzystał ten nieszczęśliwy wypadek, czyli śmierć doktora i śmierć Augusta Beki właśnie w wyniku rażenia piorunem i tego Słowacki mu nie mógł wybaczyć. Poza tym widział wady Dziadów części trzeciej, widział wady mesjanizmu, widział wady tego czekania, tak? Widział wady takiego uśpienia narodu i to była jego własna propozycja. Trochę tak jest, że dzisiaj czyta się Kordiana właśnie jako uzupełnienie Dziadów części trzeciej. Może gdyby tych tekstów nie czytać razem, tylko osobno, to naprawdę bylibyśmy w stanie zrozumieć i docenić kunszt Słowackiego. Nie chcę się tutaj opowiadać po, po żadnej ze stron, ale jeśli chodzi o te, o te dwie koncepcje, no to koncepcja, koncepcja Słowackiego wydaje mi się ociupinkę bliższa niż koncepcja Mickiewicza, chociaż oczywiście rozumiem, że obaj napisali te, te utwory z troski w sytuacji, w jakiej znalazła się Polska. Jeżeli chodzi o dramat romantyczny, to oczywiście Kordian również spełnia kryteria i można go tym dramatem romantycznym nazwać. Przede wszystkim nie ma jedności czasu i miejsca, prawda? Nie ma, słuchajcie, jedności akcji, bo tych wydarzeń i wątków jest bardzo dużo. Mamy bohatera, który dojrzewa, nie jest jeszcze ukształtowany jak na przykład Konrad w Dziadach, tylko bardziej jest to taki właśnie bohater dojrzewający, tak? Bohater, który musi się dopiero tego świata gdyby nauczyć, tak? Dopiero pewne rzeczy przetrwać. Jest to człowiek, jak wspom- jak wspomnieliśmy, dość taki rozgoryczony życiem, mimo właśnie tego młodego wieku, a mimo to podejmuje taką nawet i samotną walkę o, o ojczyznę, z góry skazaną na klęskę również, tak? To jest także bohater, bohater tragiczny, który z pełną świadomością, no bo przecież ten Winkerlied to mówiliśmy, prawda? On skupił na, się, na sobie włócznie wrogów, czyli on poniósł śmierć, tak? On zginął dla ojczyzny i to też Kordian jak gdyby z tym się, z tym się tego, to jego poświęcenie wiąże. Tak? To jest bohater też taki tajemniczy, bohater taki niepewny, bohater przeżywający nieustanne jakieś dylematy, tak? Nieszczęśliwie zakochany, rozczarowany miłością, rozczarowany wiarą, rozczarowany poezją. Czyli to jest już taka próba jak gdyby pokazania, że ten romantyzm, który myśmy tak sobie gdzieś tam wyidealizowali trochę jako Polacy, myślę, tak? Oczywiście też wady, wady swego, swego rodzaju miał, tak? Mamy utwór fragmentaryczny, mamy utwór właśnie, gdzie te wątki przyczynowo-skutkowe są bardzo, bardzo luźne, tego bohatera dojrzewającego, no i zakończenie otwarte, tak? Zakończenie otwarte, czyli nie mówcie, słuchajcie, że nie wiemy, co się stało w zakończeniu, bo wiemy, tylko że raczej chodzi o to, że Nie wiemy, jak potoczą się dalsze losy bohatera, w każdym razie zostawiamy go w momencie, kiedy stoi przed szwadronem egzekucyjnym, czeka na rozstrzelanie, ale czy posłaniec zdąży, czy nie, tego już się niestety nie dowiemy. Dziękuję Wam bardzo za towarzyszenie mi w tym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę udanej lektury. Do widzenia.